Dzień doberek! Dzień doberek w zasadzie prawie że dobry wieczór w Polsce. U mnie dopiero ranek. Niedługo minie 240 godzin od ostatniego posiłku. Skończyłem jedzenie w czwartek o godzinie 18 w zeszłym tygodniu. Dzisiaj mamy niedzielę. Mój plan? Może wyjdę jutro z postu. Może jutro o 11 zacznę jeść. Także przede mną jeszcze kolejne 16 godzin. Natomiast chciałem się z wami podzielić swoimi osiągnięciami. Troszeczkę zainspirowały mnie do tego komentarze, które pojawiły się pod wczorajszym naszym zdjęciem, które zamieściliśmy Darka, który pięknie zrzucił brzuch. Tak naprawdę większość tych komentarzy to są zwykli trolle, to są ludzie, którzy nigdy nie zrobią nic dobrego ze swoim życiem. Natomiast część osób na pewno się zastanawia, jak to jest możliwe. Myślę, że jestem ogólnie osobą szczupłą. Ważę około 72 do 74 kg przy wzroście 174. I chciałbym Wam pokazać, ile osoba szczupła jest w stanie zrzucić na poście. Jesteśmy na poście wodno-selerowym od 240 godzin, czyli nic nie jedliśmy. Piliśmy ewentualnie wodę i raz, może dwa razy dziennie sok z selera. I chciałbym Wam pokazać, jak zachowuje się nasze ciało. Pozbywamy się przede wszystkim wody, która była nagromadzona w naszym ciele i może kilogram, może dwa, może niektórzy nawet i cztery, może w przypadku Darka taka sytuacja była, 4 kg tłuszczu, ponieważ nasze ciało potrzebuje brać skądś energię, nasze ciało potrzebuje, zamienia nasze ciało na super maszynę i pomyślałem sobie, że będzie to dla Ciebie ciekawe. Teraz stanę na wagę. Osoby, które są razem z nami na Wielkim Poście, to wiedzą, że kiedy stanąłem na wagę na początku postu 240 godzin temu, to moja waga była 74,9, czyli ważyłem 74,9 startując do tego postu. A ile ważę dzisiaj? Przełączę kamerę. 68,3. 68,3. 68,3, czyli co? Mamy 5 kg i jeszcze 2, czyli prawie 7 kg, jakieś 6,5 kg udało mi się zrzucić. A teraz ile w pasie? Ile w pasie? W pasie miałem 89 startując post. Ile mam w tym momencie? Mierzyłem się w pępku. Bez wciągania brzucha, bo po co? 83.
83 cm, czyli 6 cm mniej. Ja jestem osobą szczupłą i dla mnie udało się zrzucić 7 kg i 6 cm z pasa. Natomiast osoba, która jest otyła, która ma nadwagę, która ma sterczący bebzun, jeśli zrobi sobie lewatywę, pozbędzie się złogów kałowych, niektórzy nawet znoszą w swoich jelitach do 10 kg różnego rodzaju odpadów z jedzenia, które nie wydalili, nie będzie nic jadła przez 7 do 10 dni, jest w stanie zrzucić nawet kilkanaście kilogramów swojej wagi, a w pasie może jest ze 20 centymetrów. Dlaczego to jest takie dziwne? Dlaczego to jest takie niezrozumiałe? I dlaczego kreuje tyle nienawiści? Kochani, a teraz jak to się ma, jeśli chodzi o zdrowie, ta waga? Bo teraz ktoś powie, Boże, jaki on chudy! Jaki on jest chudy! Popatrzmy na wskaźnik BMI. Jeśli słyszałeś o takim wskaźniku, jest to wskaźnik stosunku naszej wagi do wzrostu. I mamy taki wskaźnik. I co tutaj jest określone? Zakresy wartości BMI. Mniej niż 16 wygłodzenie. 16 do 16,99 wychudzenie. 17 do 18,49 niedowaga. 18,5 do 24 wartość prawidłowa. 25 do 30 nadwaga, 30 do 35 pierwszy stopień otyłości i 35 do 40 drugi stopień otyłości, powyżej 40 otyłość skrajna. Wpiszmy moje czynniki. Przede wszystkim mężczyzna, waga 68, wzrost 174, oblicz. Co my tu mamy? 22,46. Wskaźnik masy ciała wynosi 22,46. Co to oznacza? Waga prawidłowa. Cofnijmy się jeszcze do tego kalkulatora tutaj wcześniej i zobaczmy sobie 20 gdzie, w jakim by był przedziale? 22,13. Między 18,5 a 25. Wartość prawidłowa. Centralnie po środku. Dlatego wszystkie wpisy tutaj pod tym zapisem przejścia naszego cudownego Darka przez post wodno-selerowy, które negują jego osiągnięcia, są okropne. To jest okropne.
To, co się dzieje w tym momencie na internecie, mnie przeraża. To mnie przeraża. Ja zdaję sobie z tego sprawę, co to jest, jak to jest kreowane. Ale chciałbym powiedzieć, mamy taki wpis tutaj. Dariusz Bartczak, jesteś niesamowity, piękna przemiana, ogromne brawo dla Darka. Tutaj mamy Darka przed i mamy Darka po. Ok? Faktycznie, Darek mógłby trzymać swoje ramiona w ten sam sposób, jak trzymał wtedy. Natomiast robił sobie zdjęcie bokiem. Teraz zrobił sobie zdjęcie z przodu, ponieważ jest z siebie dumny, że to osiągnął. Zobacz, że to jest facet, który się nawet nie uśmiecha. Dareczku, może się trochę więcej uśmiechnąć. On nie ma na celu nikogo wprowadzić w błąd, on nie ma na celu nikogo ośmieszyć i tak dalej. A tutaj mamy Piotra Patora. Co to za takie fotki? Serio? Ktoś to kupuje? Mamy tysiące hejciarzy, którzy po prostu zasilili nasz kanał w tym momencie. Skąd ci hejciarze pochodzą? Ci hejciarze pochodzą od różnego rodzaju dietetyków, od różnego rodzaju wyłudzaczy pieniędzy, którzy sprzedają nam różnego rodzaju diety, od różnego rodzaju trenerów osobistych, którzy nie cierpią tego, że ich pacjenci, ich ludzie, którzy mogliby po prostu przestać jeść, przestaliby jeść i zrzuciliby kilogramy. Bez ich odżywek, bez ich treningów, bez ich diety rozpisanej, bez tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy. Ale po co to tak naprawdę robię? Nie przeciwko tym ludziom, bo ci ludzie po prostu byli i zawsze będą. Mówię to dla ciebie, mówię to do ciebie. Do ciebie, drogi uczestniku projektu Odmładzanie na surowo. Dla ciebie jest szansa. Możesz się przebić przez ten szum, który jest wszędzie. Możesz zrobić sobie post. Najlepiej robić go na wiosnę. Także wejdź na grupę Wielki Post Polska. Tam wszystko jest zapisane, nakręcone są filmy i tak dalej, i tak dalej. Wejdź, przeprowadź sobie post. Potem mam nadzieję, że będziesz razem podążał razem z nami do swojego zdrowia. Możemy zrzucić tutaj wszystkie zbędne kilogramy. Możemy tutaj zrzucić całą nadwagę, wyrzucić z siebie wszystkie niepotrzebne emocje. A a propos emocji i całego zamieszania na świecie, zapraszam Cię koniecznie dzisiaj na 20:45 na specjalnego live'a, na którym powiem Ci, dlaczego robię detoks medialny. Dzisiaj o 20:45 zapraszam Cię na specjalne spotkanie, wydanie specjalne, dlaczego robię detoks medialny i mam nadzieję, że się z Tobą spotkam dzisiaj o 20:45. Mam nadzieję, że Cię zainspirowałem, bo na tym mi najbardziej zależało. Oczywiście komentarz w środku być może nie dla wszystkich się podobał, natomiast chciałem dać taką odskocznię do tego, co się dzieje pod tym jadem, który jest wylewany po prostu na Darka.
Wspaniale, Darek, jeśli to oglądasz, trzymam za ciebie kciuki. Mam nadzieję, że pociągniesz dalej, że nie zakończysz na swoim poście i będziesz ciągnął to dalej. A ja, kochani, jestem zdrowy. Mam 10 dni bez posiłku, mam w sobie mnóstwo energii, mam w sobie mnóstwo energii i cieszę się, że żyję, ponieważ da się żyć. Da się żyć, kochani, bez jedzenia. Niektórzy na naszych postach są nawet po 15-19 dni bez picia. Jeśli dotrzesz do tej wiedzy, to będziesz zawsze zdrowy. Jeśli dotrzesz do tej wiedzy, to do końca życia będziesz zdrowy i będziesz żył bardzo długo. To taki mój króciutki przekaz dla Ciebie i do zobaczenia o 20:45. Cześć!